Jeśli tego nie wysłuchasz, będziesz dalej gnił w miękkim fotelu, myśląc, że żyjesz, a to właśnie ten błąd zabiera ci wszystko. Wygoda zabiła w tobie mężczyznę, bez krwi, bez walki i bez krzyku. Zabiła go cicho przez codzienne wybory, które wydają się niczym, a w rzeczywistości są gwoździami do twojej wewnętrznej trumny. Każde kliknięcie drzemki rano, każda rezygnacja z ruchu, każdy wieczór na kanapie z piwem w ręku to nie jest relaks. To systematyczne wyniszczanie twojej własnej siły. Kiedyś miałeś w sobie ogień, dzikość i instynkt zdobywcy. Teraz gasisz go kocem, ciepłem, serialem i kolejnym nic się nie stanie, jeśli dziś odpuszczę. Wygoda nie jest nagrodą. Wygoda to choroba, która rozkłada mężczyzn od środka. Odciąga cię od bólu, od zimna i od ryzyka i tym samym od życia. Przestajesz walczyć, przestajesz testować siebie, a kiedy mężczyzna przestaje walczyć, to gnije. Fizycznie, psychicznie i hormonalnie. Miękną ci mięśnie, opadają barki, gaśnie spojrzenie, a ty jeszcze mówisz sobie, że zasługujesz na odpoczynek, choć od miesięcy nie zrobiłeś nic, co by ten odpoczynek usprawiedliwiało. Komfort zrobił ciebie obserwatora życia. Patrzysz, jak inni działają, jak inni zdobywają, jak inni budują, a ty siedzisz, tłumacząc się światu i samemu sobie. I wiesz, co jest tym najbardziej przerażające? Że już nawet nie pamiętasz, jak to było czuć ekscytację z samego faktu, że coś robisz, że czujesz zmęczenie po czymś, co miało sens, że patrzysz na siebie w lustrze i wiesz, że to był dobry dzień, bo coś przekroczyłeś, swój limit, swój strach i swoje lenistwo. Dziś jedyne, co przekraczasz, to próg sypialni, żeby wrócić wcześniej do łóżka, bo nie ma już siły. Ale nie dlatego, że się zmęczyłeś, tylko dlatego, że się rozpuściłeś. Jeśli chcesz odzyskać siebie, zacznij od brutalnego resetu. Wstań jutro przed świtem, bez telefonu, bez wymówek i bez miękkości. Wejdź pod zimny prysznic i zostań tam, dopóki nie zaczniesz znowu czuć, że żyjesz. Nie dla zdrowia, tylko dla przypomnienia, kim jesteś. Bo prawda jest taka, że nie musisz być gotowy, musisz przestać być miękki. Musisz podjąć decyzję, że wracasz do siebie, tego, którym kiedyś byłeś, tego, który działał, walczył i przełamywał. Bo tylko on może zbudować życie, z którego będziesz dumny. Zostaw komentarz i napisz, co ty o tym sądzisz.